Dzień dobry Państwu. Ja mam przyjemność zacząć to spotkanie na, w Instytutach Fizyki i będę mówił o takim temacie, który brzmi bardzo intrygująco. Mam na to piętnaście minut, więc od razu wiem, że nie zdążę, za co serdecznie przepraszam, ale może to i dobrze, że nie zdążę, bo dzięki temu, że nie zdążę, to wszyscy zainteresowani będą mogli do nas przyjść i posłuchać, jaki jest dalszy ciąg tego, czego nie zdążę, prawda? A więc czy fizyka może przewidzieć krachy na giełdzie? Gdzie jest giełda, gdzie jest fizyka? Wydaje się, że te rzeczy są tak strasznie odległe, że aż niemożliwe do pogodzenia. No i właśnie, a teraz czemu to się nie przerzuca? Nie przerzuca się. Jak się udostępniło ekran, to się nie przerzuca. Nie, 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 tu z tego.
Ja, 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 ja kliknęłam, to mogę po prostu.
Aha. Dobra, teraz, no, teraz będzie chyba działało. A więc giełda, tutaj mamy zdjęcie z giełdy nowojorskiej, um, słynne Wall Street. No i <laughs> dalej się nie przerzuca. Ja będę chyba tutaj stąd musiał. E... Aha, my, myszką, tak? No dobra, zobaczymy. Okej. Okay. Co to jest Wall Street, wszyscy wiemy, ale przede wszystkim na Wall Street jest ogromna ilość danych, proszę Państwa. Danych, nad którymi możemy się zastanawiać i myśleć, co z nimi zrobić, jakie wnioski z tych danych możemy wyciągnąć. Ból głowy niejednego przyprawia inwestora i maklera, który chce przewidzieć przyszłość, tą najbliższą i tą trochę dalszą. I czy w tym wszystkim może pomóc fizyka? Otóż tak, może. Odpowiem na to pytanie bardzo rewolucyjnie. I ten układ finansowy na każdej giełdzie jest bardzo interesujący dla fizyków, ponieważ ma on własności, które są odkrywane w fizyce w tak zwanych układach złożonych. Dwie z tych własności najważniejsze, które wybrałem, to jest własność skalowania i grubych ogonów rozkładów zwrotów. Co to znaczy? No, co to jest skalowanie? W przybliżeniu ten rysunek nam pokazuje. Po lewej i po prawej stronie mamy wykresy DAX-a, a więc niemieckiego rynku kapitałowego, i one wyglądają bardzo podobnie. Gdybyście Państwo dostali takie dwa wykresy, to na pewno nie rozróżnilibyście, co na osiach tych wykresów się znajduje. Natomiast na, one się bardzo różnią osiami, ponieważ po lewej stronie mamy notowania robione co minutę, natomiast po prawej stronie mamy notowania robione pod koniec dnia transakcyjnego. A więc to jest ogromna różnica w skali czasu, ale proszę zobaczyć, że gdybyśmy te osie zaniedbali i nie wiedzieli, co się na nich znajduje, to nikt z Państwa by nie odgadł, czy te notowania pokazane na lewym i prawym wykresie dotyczą takich samych jednostek czasu, czy nie. To jest właśnie skalowanie. Jeżeli nie mamy na osiach napisanych wyraźnie, wyraźnie jakby jednostek, to nie jesteśmy w stanie powiedzieć, jak, z jakimi jednostkami mamy do czynienia. Dlatego w szkole, mam nadzieję, wszyscy zawsze wymagają na fizyce, żeby i na matematyce pewnie też, żeby na osiach pisać, co się na tych osiach znajduje, prawda, współrzędnych x i y. Na tych osiach zaznaczone były zwroty. Co to jest zwrot? Bo to jest termin, który w ekonomii jest używany bardzo często. Myślę, że większość z Państwa wie. To jest po prostu przyrost ceny podzielony przez cenę poprzednią. A więc jeżeli mamy notowania co delta t, to to jest P od t minus P od t minus delta t, a więc na przykład dzisiejsza cena minus wczorajsza cena podzielone przez wczorajszą. To jest zwrot dzienny. Oczywiście to samo można zrobić z minutowymi, a więc teraz minus to, co było minutę temu, przez to, co było minutę temu. To oczywiście do analizy musi być odpowiednio unormowane, a więc podzielone przez tak zwane odchylenie standardowe. Tutaj przypomnienie, albo jeżeli ktoś nie wie, to podaję a, takie podstawowe własności statystyczne. Mi, czyli średnia, jak się ją liczy, no to jest średnia arytmetyczna, czyli dodajemy wszystkie wartości i dzielimy przez ich ilość, oraz no, bardziej taka wyrafinowana wielkość, tak zwany drugi moment, czyli wariancja rozkładu, bo oczywiście te x-y, które tu występują, to będą nasze zwroty. To, czym jesteśmy najbardziej zainteresowani, bo to na zwrotach się zarabia, proszę Państwa, nie na cenie, tylko na zwrotach. Nieważne w jaki, po jakiej cenie kupimy, <laughs> ważne po jakiej ją sprzedamy, prawda? No więc tutaj mamy definicję tego drugiego momentu i większość ludzi, nawet związanych z ekonomią, uważa, że te zwroty na rynkach finansowych poddane są, poddawane są tak zwanemu rozkładowi normalnemu, którego rysunek tutaj pokazuje. No to jest taki specyficzny rozkład, dobrze znany w wielu dziedzinach wiedzy, oczywiście mówiący, że jeżeli te zwroty są małe, to prawdopodobieństwo pojawiania się takich zwrotów jest duże. Jak zwroty są duże, no to prawdopodobieństwo pojawiania się jest małe. To mamy właśnie o tak zwane ogony rozkładu. Tutaj te prawdopodobieństwa są małe. Tutaj w tym zakresie bliskim średniej te prawdopodobieństwa są duże. No ale jest wiele rozkładów, które mają takie własności, że blisko zera to jest dużo, a jak tam jesteśmy gdzieś daleko, to jest mało. Więc czy rozkład Gaussa jest, czy też rozkład normalny jest rzeczywiście tym właściwym, który powinniśmy tutaj używać? No, przypomnę, że jest taka reguła trzy sigma dla rozkładu Gaussa, która mówi, że e, aż dziewięćdziesiąt pięć i pół procent populacji mieści się, czyli wszystkich zwrotów, w tym przypadku mieściłoby się w przedziale średnia minus dwa sigma, średnia plus dwa sigma, a aż dziewięćdziesiąt dziewięć i siedem średnia minus trzy sigma, średnia plus trzy sigma. Jak zachowuje się giełda papierów wartościowych w tym zakresie? Okazuje się, że zupełnie inaczej. To są badania przeprowadzone już od dwudziestu paru lat. Prawdopodobieństwo tego, że wartość bezwzględna zwrotu, no bo zwrot może być dodatni albo ujemny, prawda? Może cena iść w górę, a może cena iść w dół. Jak idzie w dół, to wtedy zwrot jest ujemny. Ale jeżeli weźmiemy pod uwagę tylko bezwzględną wartość zwrotu, to prawdopodobieństwo tego, że on przekroczy nam pewną nieujemną wartość x, jest proporcjonalne do x do potęgi minus trzeciej, czyli jest to tak zwany rozkład potęgowy, który nie ma nic wspólnego z rozkładem Gaussa. Co to oznacza? To oznacza, że tego typu rozkład ma te swoje ogony, czyli te części, które są bardzo daleko od średniej, podwyższone w stosunku do rozkładu Gaussa. Innymi słowy, jest o wiele większe prawdopodobieństwo tego, że na giełdzie można zarobić albo dużo stracić, niż w przypadku, gdyby giełda się um, posługiwała tym, znaczy podporządkowała się właśnie rozkładowi Gaussa. Tu mam takie dosyć mocne stwierdzenie. Otóż musielibyśmy, proszę Państwa, czekać dziesięć tysięcy lat, ażeby na giełdzie wystąpił krach, chociażby taki jak w latach dwudziestych zeszłego wieku. A tymczasem ludzie czekali zaledwie kilkadziesiąt i ten krach wystąpił, nie mówiąc już o tym, że po tym krachu nastąpiło kilka innych równie dużych. A więc widać chociażby stąd, że giełda nie ma nic wspólnego z rozkładem Gaussa. Tutaj mamy kilka rysunków pokazujących, jak daleko od rozkładu Gaussa to odbiega. To wszystko jest zrobione w skali logarytmicznej, nie chcę tu wchodzić w detale, ale dzięki temu, że jest to zrobione w skali logarytmicznej, to łatwiej widać różnicę. Ta przerywana linia to jest rozkład Gaussa. To, co jest kwadracikami zaznaczone, to są rzeczywiste dane empiryczne. Proszę zobaczyć, że one odstają bardzo wyraźnie od tych właśnie ogoniastych, znaczy są, te ogony odstają od ogonów rozkładu Gaussa, a to, jak daleko one odstają, zależy od tego, jak częste są te notowania robione. Im częściej, tym bardziej to odstaje. No i to tutaj można wiele rysunków pokazywać, bo wiele prac się na ten temat ukazało. A więc co my mamy na tej giełdzie? Mamy po pierwsze skalowanie, po drugie mamy grube ogony. To są fakty bezsprzeczne. Otóż te fakty są w fizyce kojarzone z układami, które nazywamy układami złożonymi. Co to jest układ złożony? A więc układ złożony to teoretycznie układ nieskończony, bardzo wielu, nieskończenie wielu oddziałujących elementów, w którym choć oddziaływania są krótkozasięgowe, czyli każda część tego układu widzi tylko najbliższą część, to informacja rozchodzi się po tym układzie w całości bardzo szybko i układ ten ma możliwość pewnej organizacji. Dzięki temu w takich układach następuje hierarchiczna organizacja i nie da się niestety opisać takich układów przez rozłożenie go na części mniejsze. To jest, proszę Państwa, załamanie filozofii redukcjonizmu, która w fizyce od samego początku i w ogóle w naukach przyrodniczych funkcjonuje. Od początku w ogóle istnienia tych nauk, ponieważ w redukcjonizmie wierzymy, że możemy wszystko wyjaśnić, rozkładając coś bardziej skomplikowanego na części prostsze. Tymczasem w przypadku układów złożonych nie jest to możliwe. W przypadku układów złożonych zjawiska, które tam występują, polegające na przenoszeniu informacji przez cały układ, są tak zwanymi zjawiskami emergentnymi, których nie potrafimy wyjaśnić, rozkładając na części pierwsze. No, mam bardzo mało czasu, więc powiem tylko o tym, że układ złożony, chociaż rozwija się w czasie, to gdybyśmy zrobili takie zdjęcia, prawda, tego układu złożonego, zatrzymali ten rozwój, popatrzyli, jak wygląda statyka takiego układu złożonego, to ten układ jest samopodobny. To znaczy, że każda, nawet najmniejsza część podobna jest do całości. To jest zjawisko podobne, znaczy właściwie identyczne z tym, jakie, z jakim mamy do czynienia w przypadku fraktali, bo we fraktalach właśnie fraktale taką własność samopodobieństwa posiadają. O fraktalach można mówić bardzo dużo, ale istotną rzeczą, tutaj mamy przykład takiego fraktala dobrze znanego zbioru Mandelbrota, który jeżeli powiększymy tam pewną część tego fraktala odpowiednią ilość razy, a tutaj mamy właśnie to powiększenie, tą część powiększamy, powiększamy cztery razy, później następną trzydzieści, później następną trzysta pięćdziesiąt razy, no to w końcu, to w końcu dostajemy taki oto obrazek, który przypomina nam twór, z którego żeśmy wyszli. Fraktali jest dużo, nie będę o nich tutaj dużo mówił, natomiast wspomnę o jednej ważnej rzeczy, mianowicie, że w układach złożonych oprócz tego, że mamy skalowanie i oprócz tego, że mamy te grube ogony rozkładów, zachodzą zjawiska nieliniowe, to znaczy takie, gdzie funkcja od sumy argumentów nie jest sumą funkcji od tych argumentów. To jest bardzo niepokojące zjawisko. Dlaczego? Dlatego, że mała zmiana przyczyny może spowodować ogromną zmianę w skutku. To nie jest tak, że jeżeli ja zmienię x bardzo malutko o delta x, to również i f od x mi się mało zmieni. Niestety ta nieliniowość prowadzi do ogromnych e, spustoszeń w naszej możliwości przewidywania przyszłości, ponieważ nie wystarczy znać regułę przepowiadania przyszłości w przypadku układów złożonych, bo i tak znając tą regułę nie możemy przyszłości w pełni przewidzieć. A nieokreśloność warunków początkowych powoduje bowiem, że rozwiązania rozbiegają się nam bardzo daleko w miarę upływu e, czasu. Stąd właśnie pogodę na przykład nie można przewidzieć w długim okresie czasu. Wszyscy tak w prognozach pogody chwalą się, że wiedzą, co będzie jutro i pojutrze, ale już co będzie za tydzień, to niekoniecznie. Nie mówiąc już o tym, co będzie za miesiąc, a Amerykanie mówią nawet, że wiedzą, co będzie w, w lipcu, w co chyba należy raczej wątpić. Yy, struktury fraktalne występują wszędzie wokół nas, co oznacza, że wszędzie wokół nas mamy również układy złożone. Tych układów złożonych jest zdecydowanie więcej niż prostych układów, które można opisywać prostymi narzędziami liniowej matematyki. Ale to jest też fascynujące, bo to oznacza, że i góry, i chmury, i e, e, galaktyki, i rzeki, dorzecza rzek, i warzywa, e, i jak tutaj <laughs> widać rośliny. Wszystko to są fraktale. <clears throat> Co się tutaj stało? Dokument próbuje... Nie, nie, nie. To my tutaj nie chcemy się z niczym, z niczym łączyć. E, Pozwól, anuluj.
No i co? Nie, nie można się tu...
Bo slajdów chciała pan.
Nie, tak, do następnego chciałem slajdu przejść. On się z jakimś inter, bo to z internetu jest ściągnięte i pewnie dlatego i on dlatego chce... O, dobra. No, no i, i, więc jesteśmy dalej. Tych procesów emergentnych, a więc takich, które zachodzą w układach złożonych, a które są nieliniowe, jest ogromna ilość, ponieważ mój czas się kończy, a jeszcze nie przeszedłem do... No, do... Zaraz, gdzie, jak to, to teraz przełączyć, żeby to... O, dobra, tutaj w tą stronę, w tą stronę. Ym, powiem tylko, że przykład... O, tu mamy przykład układu złożonego. Ptaszki, formacje ptaków, ławice ryb. Nasz mózg jest układem złożonym. A czym jest myślenie? Myślenie jest procesem emergentnym. Świadomość jest właśnie procesem emergentnym. Jest nieliniowym zjawiskiem, które zachodzi w takim układzie. A w takim razie, czy te procesy mają miejsce również na giełdzie? Giełda też jest układem złożonym. Tam mamy ogromną ilość inwestorów, którzy oddziaływują ze sobą, wymieniają informacje, podejmują decyzje. Proszę zobaczyć, jaka jest różnica między lewą i prawą częścią. Po lewej części, na, na, na tej lewej części mamy tak zwany ruch Browna, to znaczy mamy przyrosty pewnego sygnału, które są losowe, całkowicie losowe i niezależne. Po drugiej stronie, tutaj, mamy rzeczywiste zwroty, które są notowane na rynku papierów wartościowych. Różnica ogromna. Proszę zobaczyć, że po pierwsze występują bardzo duże zwroty w stosunku do tego pierwszego obrazka. Po drugie, tam gdzie występują duże zwroty, to one jakby się sklejają ze sobą, klastrują, lubią się po prostu wzajemnie, czego tutaj nie było widać. Otóż to zjawisko jest również procesem emergentnym. Chcemy niemu się dokładnie przyjrzeć, chcemy umieć je opisać po to, aby przewidywać, kiedy to zlepianie się nastąpi, ponieważ zlepianie się jest sygnałem na nadchodzący krach. Krach, który z punktu widzenia fizyki może być rozpatrywany jako przejście fazowe, czyli jako pewna organizacja systemu złożonego, polegająca na tym, że cały system jest uporządkowany, zmienia właściwie swoje uporządkowanie, a więc zmienia stan skupienia. I kończąc, chcę Państwu pokazać nie wnikając w szczegóły, że istnieją pewne analityczne formułki, dzięki którym możemy zjawiska w układach złożonych przewidywać. I możemy przewidywać w związku z tym również, jak będzie ewoluowała giełda papierów wartościowych. To są tak zwane oscylacje logperiodyczne, różniące się od zwykłych oscylacji periodycznych zadanych na przykład funkcją cosinus, przez to, że argument t, czas, zastępowany jest przez funkcję logarytm z czasu. To, to oznacza na rysunku z kolei, że, o, proszę zobaczyć, mamy pewien wzrost, mamy oscylacje, ale te oscylacje nie mają stałego okresu, tylko w miarę jak zbliżamy się do pewnego punktu, stają się coraz częstsze. W pewnym momencie są tak częste, że ta częstość oscylacji rośnie do nieskończoności. W rzeczywistości nie ma nieskończoności. Co się w takim razie musi wydarzyć? Musi się wydarzyć krach na giełdzie, załamanie. I dzięki tej formule analitycznej jesteśmy w stanie określić, przy pomocy historii oczywiście, którą znamy, w którym momencie ten krach nastąpi. Tajemnicze? Niemożliwe? Proszę zobaczyć, jak przewidywania pokazały moment krachu w przypadku indeksu Standarda i Poor'sa, notowania historyczne z lat dziewięćdziesiąt siedem dwa tysiące i e, określony dosyć dokładnie moment krachu. Inny przykład. Tutaj mamy notowania złota i dobrze określony moment, w którym to złoto, cena tego złota przestanie rosnąć. I wreszcie na sam koniec bardzo ekscytujący wykres, który był zrobiony dwadzieścia lat temu. Nikt wtedy nie wiedział o tym, że będzie wojna z Ukrainą, że będzie COVID. Co ten wykres pokazuje? Proszę zobaczyć, dane urywają się na roku dwutysięcznym. To jest ta, ta, ta czarna linia. Do tej czarnej linii dane stanowią oczywiście wartości indeksy Standard i Poor's pięćset. Do tej czarnej linii dopasowane zostały oscylacje logperiodyczne charakterystyczne dla układu złożonego przed przejściem fazowym. Dzięki temu dopasowaniu zrobiony został, zrobiona została kontynuacja tego, tych oscylacji logperiodycznych aż do momentu załamania. Dzięki temu można przewidzieć było wtedy, w którym roku nastąpi ten krach. Oczywiście niedokładnie. Przewidziano, że nastąpi to pomiędzy rokiem dwa tysiące dwudziestym a dwa tysiące dwudziestym piątym.
Wszystkie późniejsze dane, które tutaj dochodziły, potwierdzały ten wynik. Czy to było przewidywanie wojny, czy to było przewidywanie, um, przewidywanie, przewidywanie um, y, kowida? Oczywiście, że nie. Co stąd wynika? Ano stąd wynika, że jesteśmy, proszę Państwa, w przededniu jednego z największych krachów gospodarczych na świecie. I nie jest on wywołany wojną. I nie jest on wywołany kowidem. On i tak by nastąpił. Ale przez to, że mamy wojnę, mamy COVID, będzie on głębszy, bardziej drastyczny. Niestety nie jest to dobre rokowanie. Widać wyraźnie, że rok dwa tysiące dwudziesty plus do dwa tysiące dwudziestego piątego musi zakończyć się spadkiem tego, tego sygnału i jakimś załamaniem. Kończąc, chcę podsumować. Bardzo wiele zjawisk, pozornie zupełnie odległych, z bardzo różnych dziedzin, związanych jest ze sobą podobną filozofią nauki, podobną, podobnym sposobem rozpatrywania ich. I w zasadzie nie jest możliwe głębokie popatrzenie się na to bez fizyki. Fizyka jako jedyna dostarcza nam ilościowych i jakościowych sposobów patrzenia się na złożoną rzeczywistość wokół nas, w szczególności na układy złożone. To jest początek dopiero drogi. Układy złożone badane są od mniej więcej dwudziestu do trzydziestu lat i jesteśmy na początku tej drogi. Wiele pytań jest do jeszcze nie na wiele pytań nie ma odpowiedzi. Pamiętajmy jednak, że jeżeli chcemy coś zrozumieć i odpowiedzieć na pytanie jak i dlaczego, powinniśmy studiować fizykę, dlatego że fizyka zaczyna się zazwyczaj właśnie tam, gdzie jej w ogóle nie widać, gdzie jej się w ogóle nie spodziewasz. Tak jak na przypa- w przypadku tej giełdy papierów wartościowych. No a u nas mamy akurat specjalność, która się nazywa ekonofizyka, um, która zajmuje się układami złożonymi, um, sposobem analizy tych układów i w szczególności e, zapraszam na ekonofizykę, bo e, tam zajmujemy się e, zagadnieniami przewidywania również i ruchów na papier, na giełdzie papierów wartościowych. Dziękuję bardzo.